Rok akademicki 2015/2016 w Akademii Pedagogiki Specjalnej ogłaszam za otwarty. Panie profesorze, troszkę przetrzymaliśmy pana, ale proszę nam to wybaczyć. Zapraszamy do wykładu.
Magnificencjo, wszyscy wielce szanowni zebrani. Polszczyzna po roku 1989. Z punktu widzenia obiektywnych praw ogólnojęzykowych, 26 lat w życiu każdego języka na świecie to jest nic. To jest dosłownie błysk. A przecież śmiem twierdzić, bo już to czynią historycy języka, że tych 26 lat w dziejach polszczyzny po roku 89 jest to jednak okres wyjątkowy, tak jak wyjątkowy był cud aksamitnej rewolucji roku 89, jak mówią bracia Czesi. Wydarzyło się tyle, że można mówić o takim samym przełomie kulturowo-językowym, jaki się wydarzył w sferze faktów geopolitycznych. Proszę Państwa, trudno mi jako człowiekowi należącemu tutaj do grona osób starszych w tej sali, trudno mi nie powiedzieć chociażby o rewolucji komunikacyjnej, jaką w moim życiu i w życiu mojego pokolenia była rzeczywistość elektroniczna. Obserwując tempo przemian cywilizacyjnych w tej materii, można stracić oddech. Ale proszę Państwa, nie inaczej jest w sferze językowej. Oczywistą jest rzeczą, że rzeczywistość elektroniczna przyniosła nam setki nowych słów, Angielskiej głównie proweniencji, choć nawiązujące swoim rodowodem do języków klasycznych, do greki i łaciny. Od komputera przez joystick, SMS, mail, Skype i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale proszę Państwa, trzeba sobie w tym momencie powiedzieć, że rzeczywistość elektroniczna jest generatorem takich pomysłów stylistycznych, które nam do głowy 20 czy 25 lat temu w ogóle by nie przyszły. A kiedy mówię o tempie przemian, to nie mogę nie wspomnieć pewnej inauguracji roku akademickiego, tu w stołecznej Warszawie, w której też miałem zaszczyt i przyjemność uczestniczyć i też wygłosić wykład inauguracyjny. I nie zapomnę tego, bo będę o tym do emerytury opowiadał. Niestety już bardzo blisko. Jak rektor, tak samo jak nasz pan rektor dzisiaj, zwracający się do nowo przyjętych studentów, powiedział: życzę państwu, żeby państwo nie byli jak dyskietki, żeby państwo tutaj w ciągu 5 lat studiów nauczyli się myśleć. Mruknąłem sobie pod nosem, dziękuję rektorze, mam przykład do emerytury wpływu rzeczywistości elektronicznej na wyobraźnię współczesną. Broń Boże, nie w odruchu potępienia, tylko tej samej myśli. Czy rektorowi mógłby taki pomysł przyjść do głowy jeszcze 5, wtedy 10 lat temu? Życzył nowo przyjętym studentom, żeby nie byli jak dyskietki. Czy wy najmłodsi to w ogóle jeszcze wiecie, co to jest dyskietka? Bo moje wnuki już raczej nie wiedzą, co to jest dyskietka. A nam starym dziś wydawało się, że już większego cudu techniki być nie może. Jakiś magiczny kwadracik z tym metalowym kółeczkiem w środku i wgrać można było w niego, nie wiem, 100 tomów Encyklopedia Britannica. Umberto Eco się niedawno skarżył, że nie może znaleźć dyskietki z pierwszą wersją Imienia Róży. Wy dziś macie nano, nano, nano. Pendrive'y, nie pendrive'y. Co ja będę mówił? Przecież wy się na tym znacie, bo ja dużo gorzej, prawda? Takie jest tempo przemian. Ta innowacja stylistyczna w ustach rektora warszawskiego dzisiaj odeszła w językową przeszłość już po parunastu zaledwie latach. Ale proszę Państwa, wiele tych elementów rzeczywistości elektronicznej Właśnie nam towarzyszy w naszych zachowaniach stylistycznych, wzbogaca nasze pomysły stylistyczne. Proszę zobaczyć, jaką karierę zrobił chociażby czasownik zresetować. No tak, to dosłowne znaczenie informatyczne, przywrócić program komputerowi. To ja też gdzieś może kilkanaście lat temu usłyszałem po raz pierwszy po tragedii w kopalni Halemba w Rudzie Śląskiej, kiedy jeden z ratowników zapytany przez dziennikarza, co teraz będzie robił, odpowiedział: no panie redaktorze, ja się muszę teraz zresetować. Nie było mu do śmiechu wtedy, ale już taki pomysł stylistyczny, leksykalny przyszedł mu do głowy. Resetowanie jako nowy wariant leksykalny dotychczasowego powrotu do sił, zregenerowania się, odnowienia, odpoczęcia. Dzisiaj o resecie w stosunku do Stanów Zjednoczonych, Rosji mówią komentatorzy polityczni, sami politycy. A obecność osób duchownych prowokuje mnie do wspomnienia sprzed 2-3 lat, kiedy na pewnej uroczystości pierwszokomunijnej w pewnym mieście dolnośląskim usłyszałem z ust proboszcza, niewiele ode mnie młodszego. To jest też przykład pokazujący, jak ta nowa wyobraźnia stylistyczna wchodzi również do Kościoła. Instytucji niejako ex definitione konserwatywnej. Wchodzi do Kościoła. Proboszcz, witając dzieci pierwszokomunijne, powiedział: i co aniołki w bieli, serduszka wasze zresetowane, gotowe do przyjęcia Pana Jezusa? Nawet tam to wchodzi. A proszę zobaczyć, jak coraz chętniej mówimy, coraz rzadziej mówimy albo, albo, 50-50, albo tak, albo tak. Stary, to jest układ zero-jedynkowy. Układ zero-jedynkowy. Proszę Państwa, tak wszystko formatujemy. Dyskietkiśmy też formatowali. Że ja dzisiaj czytam, że Układ Wyszehradzki jest korzystnym formatem, a ktoś powie, że niekorzystnym formatem. Czytam, że jakieś dwa markety będą się z sobą łączyć. Dwa dotychczasowe formaty stworzą jeden nowy, połączony format. Rzeczywistość elektroniczna jako generator zupełnie nowych pomysłów stylistycznych. Ale powiedzmy też sobie, Gdybym miał odpowiedzieć na Państwa pytanie, jaki model morfologiczny, jaki model słowotwórczy bije dzisiaj w polszczyźnie wszelkie rekordy popularności, jest najproduktywniejszy, to bez sekundy zastanowienia mógłbym powiedzieć, że tym modelem jest struktura E, kreska, trzy kropki, a pod te kropki podstawcie sobie Państwo, co się Państwu żywnie podoba. Zaczęło się od poczty elektronicznej, mówię literowo E, kreska, mail. A dzisiaj nie ma dnia. I to może być gazeta gminna, lokalna, powiatowa, wojewódzka, centralna. E Wrocław, E Warszawa, E Uniwersytet, E szkoła, E płyta, E faktura, E podpis, E zobowiązanie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. A inteligentny publicysta, dziennikarz będzie tym modelem słowotwórczym też bardzo dowcipnie grał. Przywozi na przykład reportaż z Estonii. Dzielny kraj, mały, wybił się na niepodległość. Więc dziennikarz pisze apologetyczny reportaż z Estonii. Właściwie go nie muszę czytać, bo nagłówek tego reportażu wygląda jak Nowa Estonia, a między E i S jest kreska. I ja już wszystko wiem, o czym w tym reportażu autor napisał. Oczywiście można mówić o pewnym dorównywaniu w tym modelu słowotwórczym również struktur z pierwszym członem euro, prawda? Od eurotransportu przez euroestradę, przez eurokino, po europineski. Z całym szacunkiem dla producenta pinezek, jak się kiedyś mówiło, czy pinesek, ale wszyscy chcą mieć ten człon euro. Gościłem teraz kiedyś pewnego profesora z Czech. Czesi są bardzo dowcipni. Przyjechał z nadmorza i mówi, wie pan, przebywałem tam w hotelu, który się nazywał Europiast. Więc kiedy wyjeżdżałem, powiedziałem gościnnym gospodarzom, powinniście sobie postawić drugi budynek, nazwać go Eurorzepichą, żeby Piastowi było weselej. Proszę Państwa, <clears throat> powiedziałem, że oczywiście w tej rzeczywistości elektronicznej do poszczególnych jednostek leksykalnych, wyrazów, gdybyśmy się etymologicznie wwiercali w te wyrazy, doszlibyśmy do rodowodu klasycznego, greckiego, łacińskiego, bo taka jest w ogóle leksyka angielska.
Mniej więcej w 70% proweniencji łacińskiej. No ale niewątpliwie trzeba sobie powiedzieć, że język angielski i oczywiście operowanie czy tkwienie, działanie w sferze rzeczywistości elektronicznej temu sprzyja. Oczywiście język angielski stał się w Polsce po roku 89 najpopularniejszym językiem obcym. I proszę Państwa, gdybym miał teraz pokazać skutki tej coraz lepszej znajomości języka angielskiego, tego zanurzenia w angielszczyźnie, to po pierwsze wskazałbym na aż nadto wyraźny wzrost tak zwanych zapożyczeń akustycznych. Oto wchodzi nowe słowo do naszego języka, wchodzi w obieg komunikacyjny i przyjmuje od razu brzmienie zbliżone do oryginału albo całkowicie z nim zbieżne. Proszę Państwa, kiedy kontaktowaliśmy się z językami obcymi za pośrednictwem galaktyki Gutenberga, mówiąc metaforycznie, a mówiąc dosłownie, za pośrednictwem druku, to oczywiście większość zapożyczeń przyjmowaliśmy w wersji graficznej. I do dziś przeżywamy jakiś albo w bridge'u robimy mniej lub bardziej udany impas, a nie impas, jakby nakazywał oryginał francuski. W kieszeni mam notes, a nie not. Raczej jeździmy do Waszyngtonu, a nie do Waszyngtonu. I podziwiamy Niagarę, a nie Niagarę. I mówimy o Gwinei, a nie o Ginii, prawda? I można powiedzieć, mniej więcej 100 lat temu przyszedł klub i jest klubem i trudno sobie wyobrazić łódzki czy górniczy klub sportowy, czy klub międzynarodowej książki i prasy, prawda? Empik. Ale proszę zauważyć, już zjawisko clubbingu, jeśli business center, to już jednak raczej club, prawda? Ale możemy powiedzieć, stary klub jest klubem i będzie tym klubem na wieki wieków. Ile lat temu przyszedł do nas, mówię literowo, pub i on natychmiast został przyswojony w wersji, no, odpowiadającej oryginałowi, prawda?
Tak lubię w tym momencie powiedzieć, jakaś prosta wiejska kobiecina wie, że chociaż w piśmie to jest pub, to trzeba to odczytać jako pub. A dla młodych to jest oczywiste, bo oni wzrastali w świecie Muppet Show czy w świecie Muppetów, prawda? To jest coś oczywistego. Proszę Państwa, kiedy mi ktoś 40-45 lat temu powiedział, że lubi tę pikantną przyprawę pomidorową, jaką jest ketchup, to bym tak spojrzał na niego trochę w konwencji: oj stary, snobujesz, snobujesz. No więc ketchup i w każdym słowniku takie wskazanie fonetyczne znajdziemy, że tak graficznie należy to zapożyczenie z języka angielskiego odczytywać. Proszę Państwa, jeśli ja dzisiaj z ust młodych słyszę coraz częściej ketchup, to mnie to prowokuje, by mojemu rówieśnikowi Andrzejowi Markowskiemu, warszawskiemu profesorowi powiedzieć: Andrzejku, kto wie, czy w kolejnym wydaniu nowego słownika poprawnej polszczyzny tego wariantu akustycznego z A, a nie U nie będziesz musiał uwzględnić. Tak jak, proszę Państwa, moje pokolenie, ich było najpierw pięciu, a ostatecznie czterech chłopców z Liverpoolu, wszyscy wiemy, o kim mówię. Moje pokolenie mówiło na nich albo Beatles, Beatlesi i było to nawiązanie do oczywiście oryginału fonetycznego The Beatles, ale co najmniej 50% Polaków wtedy mówiło Beatles, Beatlesi, nawiązując do wariantu graficznego The Beatles. I każde wydawnictwo poprawnościowe tamtego czasu o tych dwóch wariantach mówiło. Można i tak, i tak. Albo Beatles, Beatlesi albo Beatlesi. Proszę Państwa, jeśli dzisiaj ktoś jeszcze o Beatlesach mówi, musi mieć tyle lat, co ja, albo być jeszcze ode mnie starszym. A każdy słownik wskazuje tylko ten wariant akustyczny. Beatles, Beatlesi. Tylko taki wariant akustyczny wskazuje. Proszę Państwa, oczywiście ciesząc się z tego, że coraz więcej osób, coraz lepiej i coraz więcej języków obcych zna, z angielskim na czele. Oczywiście nie mogę nie widzieć Pewnej fonetycznej nadgorliwości, która musi razić zwłaszcza w odniesieniu do słów, które mają ugruntowaną tradycję w polskim obiegu komunikacyjnym. Nie mam więc pretensji, jeśli współczesny sprawozdawca sportowy o medialnie najpopularniejszym piłkarzu angielskim powie David Beckham. Niech on będzie Davidem, chociaż w Polsce Dawid nie byłby żadną kompromitacją. To nie byłby Churchill zamiast Churchilla czy de Gaulle zamiast de Gaulle'a. Ale niech to będzie David Beckham. Ale jeśli ja słyszę, że ten bieg narciarski, którego zwycięzca osiągnął miażdżącą przewagę nad resztą rywali, cóż tu komentować, był, proszę Państwa, walką Davida z Goliatem, to proszę Państwa, to ja mówię, że to jest nie tyle groteska językowa. I to nawet nie jest wypadnięcie z kodu językowego. To jest, proszę Państwa, wypadnięcie już z kodu kulturowego. Jeśli moja żona przed emeryturą zdążyła przeżyć taką przygodę z uczniem, który przyszedłszy do biblioteki prosił o jakieś materiały o Jacku Malczewskim. Chodziło o Jacka Malczewskiego. A uczestnik Olimpiady Polonistycznej mówi o Johannie Wolfgangu Goethe. A podobno na lekcjach historii starożytnej mówi się o greckiej bogini zwycięstwa Nike z Samotrake. No bo jeśli w dodatku są buty Nike, no to wszystko się zgadza, prawda? Obyśmy nie przesadzili. Proszę Państwa, błąd przesadnej poprawności językowej to jest też błąd. Tylko to jest błąd nie niedociągnięcia do normy, tylko to jest błąd przekroczenia normy. Ale też błąd. Ale też błąd. Jeśli ktoś unika wymowy mazurzącej syja zyto cysty zaba, poprawia się na szyja żyto czysty żaba, ale zaczyna mówić o szynowskim obowiązku, bo myśli, że każde syzycy jest błędne, no to on właśnie przekracza normę. On popełnia błąd, jak mówimy fachowo, hiperpoprawności, czyli przesadnej poprawności językowej. Proszę Państwa, mówiąc o wpływie języka angielskiego i jego wszechobecności, nie możemy wreszcie, wracając do faktów stylistycznych, nie możemy nie powiedzieć, że leksykalne przerywniki angielskie stały się dzisiaj, zwłaszcza w ustach młodego pokolenia, szczególnie produktywne.
My starsi, jeśli uczyliśmy się w szkole łaciny czy greki, no to mieliśmy na podorędziu panta rhei, wszystko płynie. Alea iacta est, kości zostały rzucone. Ja tak ad vocem, nec Hercules contra plures. A może było z francuskiego toute proportion gardée, czyli zachowując odpowiednie proporcje. A może noblesse oblige, czyli szlachectwo zobowiązuje. A że naszymi sąsiadami ludy ruskie i Niemcy, to też pełno tego było. Koniec, ale czasem Schluss, fertig, a może chwatit. Stary, tu nie ma co dyskutować, to jest prikaz, ruki po szwam i wpierod na zapad. No tak to wyglądało. I to poniekąd trwa. W zeszłym tygodniu tam po jakieś bułeczki dla wnuka stoję, jakiś taki pan trochę marudzi przy ladzie sklepowej, więc ekspedientka: coś jeszcze dla pana? Psio. Więc to jest. Ale proszę państwa, no też powiedziałbym jednak raczej w ustach ludzi starszych, chociaż młodzi przywołali teraz przymiotnik rosyjski prawilny. W ich języku prawilny ma wiele znaczeń, dość nieprzyjemnych znaczeń, prawda? Nieprzyjemnych znaczeń. Więc ten rusycyzm się narodził w ostatnich dniach, w ostatnich, chciałoby się powiedzieć, miesiącach czy latach. Ale proszę Państwa, ten zwrot ku angielszczyźnie jest aż nadto wyraźny. Jeśli ja nie powiem trzysylabowo przepraszam, do końca życia będę mówił krótko pardon. To jeszcze taki nawyk z ping-ponga. Jak człowiek zdobył punkt, tak nie przez umiejętności, tylko się piłeczka o kancik stołu odbyła, albo tak netowo przed siatkę przeszła. No to taki był dobry obyczaj ping-pongistów, że się przepraszało. No to my takie bajtle z Górnego Śląska, 7, 10 lat mający, mówiliśmy pardon. Proszę Państwa, wiedzą Państwo, co za chwilę powiem, że jeśli dzisiaj ktoś nie mówi przepraszam, to oczywiście mówi sorry. A to sorry się stało tak popularne, że doczekało się już polskich derywatów typu sorka, sorki, sorewicz, soreńka. Powiemy, ale boss, ale man, oni sobie dziękują za help, oni są cali happy, prawda? Oni oczywiście łałkają, że nie powiedzą, o Jezu, o matko, co robisz? Nie, wow i wow i wow. I proszę Państwa, to zawołanie funkcjonuje jak przysłówek, jak jakiś okolicznik akcesorny. Jak tam było? Wow. Było wow. Widziałem już takie teksty pisane. I proszę Państwa, zmierzając powolutku do końca, Tymi takimi przykładami typu było wow, wprowadziłem nastrój pewnej lekkości stylistycznej. Możemy sobie powiedzieć, że tak ciągle się czując, jakbyśmy Pana Boga za nogi złapali, bo wydarzyła się wolność w roku 89, jak lubił mawiać ksiądz profesor Józef Tischner. Wydarzyła się wolność, ale nam się wydarzyło, mówił Jan Paweł II. Wydarzyło nam się. Proszę Państwa, w tym nastroju można by powiedzieć, ugruntowuje się moda na stylistyczny luz, którą środki masowego przekazu z telewizją na czele aż nadto wyraźnie ugruntowują. Nie ma cenzury. No wspaniale, że nie ma cenzury. Ale proszę Państwa, i do 89 roku mówiło się o tym, że tak jak z jednej strony bardzo się integrujemy gramatycznie, dzięki takiej, a nie innej historii, dzięki powszechnej szkole, środkom masowego przekazu, bardzo nam się rozchwiewa norma stylistyczna. Ta wiedza życiowa, praktyczna o tym, że w tej sytuacji życiowej wypada po taką konstrukcję językową sięgnąć, a w tej sytuacji po taką. Tu mogę sobie pozwolić na luz, bo rozmawiam z rówieśnikiem, z kolegą. A tu chciałby się powiedzieć językiem dam i huzarów Aleksandra Fredry, nie uchodzi, nie uchodzi. Proszę Państwa, i takich zgrzytów stylistycznych, takich bardzo natrętnych słów, które są znakiem owej potocyzacji, mógłbym tu wymienić bardzo wiele. Przywołam pierwsze z nich. Ciężko. Do zwariowania wszystko w Polsce jest ciężkie. Już mi moi magistranci i doktoranci piszą o ciężkich problemach badawczych czy metodologicznych. I ciężko przewidzieć, ciężko powiedzieć, ciężko prorokować. Proszę Państwa, po pierwsze to jest potocyzm, po drugie wystarczająco obciążony wieloma funkcjami znaczeniowymi. Ciężka walizka, ciężka torba, ciężka choroba. Nie zapominajmy jeszcze, że są takie określenia jak trudny, niełatwy, nieprosty, skomplikowany. A że jestem w Warszawie, trudno, żebym nie wspomniał pochowanego na Powązkach króla polskich sprawozdawców sportowych Bohdana Tomaszewskiego. Miałem przyjemność, zaszczyt żyć z nim w dużej zażyłości. To jest takie piękne wspomnienie w moim życiu.
Jak on do śmierci ubolewał z tą wrodzoną swoją kulturą, on nigdy nikogo nie potępił w czambuł, tylko co najwyżej mówił, moi młodsi koledzy. No więc moi młodsi koledzy po piórze, po mikrofonie już nie powiedzą, że ktoś czy jakaś drużyna wygrała, zwyciężyła kogoś, pokonała. Tylko wszyscy wszystkich dookoła ogrywają. Legia, Wisłę, Federer, Nadala. A przecież ograć to nie to samo, co wygrać. Owszem, ograć to wygrać plus emocja, tak jak mi ktoś tu pięknie podpowiada, sem, jak mówimy w HO, czyli element znaczeniowy pewnej nieuczciwości. Ograć kogoś w pokerka, w ruletce, w ruletkę, w kasynie, gdzieś wyciągnąć jakiegoś asa z rękawa. Co to my już tacy jesteśmy? To Legia ograła Cracovię? No chyba wygrała z Cracovią. Federer z Nadalem albo Nadal z Federerem. Ale to takie rozumowanie, ono tu nie wchodzi w grę. Jest potocyzm. No więc, hulaj dusza, piekła nie ma. A student potrafi do starego profesora przyjść i zameldować się, że przyszedł na koło. Więc, moi kochani, tak, mówcie do kolegów, koleżanek, że macie jutro koło. Ale jednak, jeśli przychodzisz do swojego nauczyciela, choćby on był tylko od ciebie 5 lat starszy, młodziutki asystent, to naprawdę jednak wypada do niego przyjść na kolokwium. Na tych kolokwiach, egzaminach życzę wam samych, samych piątek, a wraz z panią profesor Alicją Chybicką my, wrocławianie, państwu, warszawiakom kochanym z tej uczelni życzymy wszystkiego, wszystkiego najlepszego, szczęśliwego nowego roku akademickiego 2015/2016. Dziękuję bardzo.